Siema, z tej strony Sowa, dzisiaj kolejny odcinek, który nagrywam już po raz drugi, bo w poprzednim nie było głosu, więc muszę to nagrać jeszcze raz. I dzisiaj pokażę wam najlepszy deck na Triple Elixir Battle. I moim zdaniem to jest ten, jeden z najlepszych oczywiście. I zobaczymy, oczywiście w tym decku chodzi, żeby głównie roketować to, roketować wieżę i fireballować, ale a Royal, a też Giant Skeleton nie jest po to, żeby też dojść do tej wieży, on jest po to, żeby utrzymywać wszystko, bo ta jego bomba niszczy dosłownie wszystko. No może taką pekę nie, ale z peką to łatwo jest poradzić sobie. A z Mega Knightem no to też można dać w sumie Giant Skeletona. No dobra, więc zaczynamy. Zaczynamy obrznie. Okej. Okej. Aha. No. Taktyka na życie. Dobra, dobra, Fireball. Goblin Gang. No niezbyt dał tego trafi. Dobra, no może byś, nie no, w sensie typo mnie strasznie denerwuje. Kompletnie nie ogarnia, ale okej. Są tacy ludzie, gram z randomami, więc nie liczę na jakichś prosów. I tutaj od razu pyk i pyk. I dasz tego Gianta. Oczywiście typo mówię, strasznie nie ogarnia. Jakbym miał lepszego teammate'a, to było strasznie fajnie, bo typo bardzo, ale to bardzo nie ogarnia tego challenge. No teraz też słabo zagrałem, dobra, ale on ogólnie beznadziejne karty ma, wszystko ma beznadziejne. Powiedzmy sobie szczerze, o, klon. To też dużo osób używa klona, ja też nawet polecam używać klona, ale moim zdaniem jednak ten deck jest najlepszy rozwiązaniem i tutaj mądrze tą kołę puścił. No i teraz.
No to może zrobimy tak i on tam się obroni. No, a rokuję. Ja to już puszczam, bo mnie to nie obchodzi zbytnio, ale i tak on to zrobi. Ja tu puszczę loga i będziemy go poizonować. Oby ten Giant tylko przeżył, żeby chociaż, no, nie przeżył niestety, ale dobra. Tutaj jeszcze zahaczę o tego Inferno. <laughs> Jeden życia wieży, no. Cóż. Fireball. Nie, nie trafiłem wieży. Ojeju, dobra. To teraz, no. To <laughs> jeszcze ten jeden życia wieży. Myślę, że jakbym miał lepszego teammate'a, to bym to bez problemu wygrał. No. No niezbyt. Chcę się z sobą przyjaźnić, ale dobra. I teraz testujemy drugi deck. Otóż to jest szybka wymiana kartami. Szybko można zrobić tu Rocketa. Strasznie szybko i tutaj wszystko jest tanie, tylko są trzy drogie karty. Rocket, Giant Skeleton i Magic Archer. I tak. No nie wiem, nie wydaje się zbyt dobry, ale mi się wydaje, że on jest nawet spoko. Może tutaj jeszcze Ice Spirita wezmę. Tu i tutaj to chodzi o to zbytnio, żeby ciągle po prostu tymi rocketami uderzać w tą wieżę. No i co? Mogę powiedzieć, no zaczynamy. Tutaj dużo i też rocketem spokojnie się można bronić przed jakimiś takimi. No tutaj szczerze Lumberjack i ten i balon to chyba nie najgorsze kombo. Widzicie jak, nie no fajnie, o i tutaj rocket i już zaczynamy powoli, na spokojnie tymi rocketami ich wysadzać. <laughs> Oczywiście tutaj gość mi bardzo ułatwił życie, bo dał drugą eliksir kolektorkę, więc naprawdę tutaj niezbyt mi ułatwił życie z tego. Wow, 4 elektro tak jakby. Tutaj frizuję. No freeze możecie sobie wziąć, ale ja nie polecam, ja nie będę grał freezem.
Obaj mają golema chyba, więc, ale my mamy szybkie kontry, ja tego typa nawet lubię, więc szybkie kontry bez problemu wygrywają tutaj niezbyt mądrze, ale chcę sobie jednak te Magic Archery zachować, nie? I tutaj szybko, szybko rolujemy, szybko wszystko, pyk i pyk. Ale tutaj jeszcze została im tarcza, o. No tu ten balon niezbyt dobry moment na takie dawanie sobie balona. On Elixir Collector. Też dziwne zagranie, ale jak widzimy, no jest ciężko, jest porówno. Oczywiście mają troszkę, no mamy troszkę lepsze moim zdaniem deki, ale no tutaj też chodzi o to, żeby sobie po prostu te Magic Archery mieć ich strasznie dużo, bo się przydają takie trzy Magic Archery. I tutaj oczywiście szybka, znowu szybka, szybko rolujemy tymi kartami i jedziemy. Tutaj oczywiście już przegrali, ale golemy też są bardzo groźne, tylko z golemem jest to, że można robić łatwe, szybkie kontry. Myślę, że jakby nie ten typ, to byśmy to przegrali. Ale okej. No, było dobrze. I oczywiście piszcie w komentarzach, który wam się tak podoba z tym właśnie szybką rolacją tymi kartami, czy z tym bardziej takim, z tym takim jakby, no wiecie, z takim po prostu rokietowaniem i fireballowaniem wieży i pozycjonowaniem oczywiście. Ale i też oczywiście możecie, nie musicie rokietować wieży, możecie na przykład grać właśnie takimi golemami, ale ja polecam najbardziej ten deck. No ale oczywiście taki Giant Skeleton to najbardziej taka karta do obrony, którą najłatwiej się można obronić, więc ja naprawdę polecam tego tutaj. Chyba zapnę szczerze ich. Nie chcę, żeby ten Spark mi uderzył, ale dobra, dobra, dobra. Tutaj i co tu może? Mój chyba przeżyje na szczęście. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, i kolejny delog. Mogłem tutaj szczerze zapa, ale... Wow. Wow. No i uderzyli. Wow, trzy takie bomby, cztery bomby. Ojeju. Ojeju, ojeju.
Tutaj oczywiście myślę, że na spokojnie możemy roketować takie princeski. I tutaj będzie ciężko na pewno. No i tutaj oczywiście Royal Giant do obrony, może niekoniecznie w takim stylu i w takim momencie, ale zawsze tam jakiś Royal Giant to jest. No i teraz oczywiście znowu tutaj zapę musimy użyć, żeby się obronić i tutaj nie będę po prostu używał na Rocketa, na pana Sparkiego. No tutaj na słabym levelu, ojojoj, Electro Wizard. Tutaj nieładnie nam tak zagrał przeciwnik. No dobra, polecę już z kontrą na tą stronę. Tutaj zapuję może tego Sparkiego. I znowu zapuję, nie, tym razem nie zapuję, dam uderzyć, niech się nacieszy. Ale te Inferno Tower bardzo czasami psują po prostu wszystko, ale tym razem nawet są, uderzyły bomby. Mam dobrego teammate'a nawet, więc naprawdę jestem zadowolony z tej rundy. A tutaj oczywiście Rocket pójdzie i oczywiście nie wszystko wygracie. Jak macie na przykład słabego teammate'a, to przegracie to, no bo jednak no wiecie, nie każdy gostek dobrze gra, nie? Oczywiście jest teraz event, już wam pokazuję. Jest tutaj event 2 na 2. Jakby ktoś nie wiedział, to jest draft. Ja też się zdziwiłem, bo rzadko czytam te opisy, a tu się wydawało po prostu, że tutaj to wyglądało tak, jakby to nie był draft, no bo nikt nie pisze, że to jest draft, no więc no, ale nagrody są dosyć spoko, ale problem jest taki, że drafty są bardzo ciężkie i jakby to nie... I od razu mówię, jak chcecie, to będę nagrywał tak, właśnie takie eventy, ale to bardziej takie już ostatnie rundy, tak? Ale 2 na 2 nie będę nagrywał, bo tutaj 2 na 2 nie będę nagrywał, bo po prostu będę musiał się naradzać z moim partnerem, a no. A i jak chcecie, żebym nagrał bardzo to 2 na 2, to napiszcie w komentarzu, jak będzie 5 głosów, żebym nagrał to 2 na 2, to nagram dzisiaj, ale 1 na 1 będę nagrywał, nawet jak będę przegrywał. I jeszcze pod koniec tego filmu chciałbym bardzo was przeprosić za to, że nie było Final Battle.
Po prostu bardzo słabo mi wyszedł i przegrałem, a byłem zmęczony, bo to grałem z rana i po prostu a w sobotę miałem ciężką pracę, a nagrywałem to z rana, więc nie podobałby wam się ten film, ale dobra, z mojej strony to wszystko. Następny odcinek może być właśnie z tego challenge'a, albo będzie to z Pokémon Go, bo dawno Pokémonów nie nagrywałem. No, to ja się już z wami żegnam. Nara.